Na raport zaprasza Monika Taranczewska.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo najnowsze wiadomości z regionu, a wśród nich między innymi śmiertelne potrącenie dwunastolatki w Jaworznie. Akcja poszukiwawcza GOPR-u w Beskidach. Napad na pocztę w Rybniku. Policjanci z Jaworznickiej Komendy wyjaśniają szczegółowe okoliczności tragicznego wypadku, do którego doszło przy ulicy Świętego Wojciecha, gdzie kierujący potrącił dwunastoletnią dziewczynkę. W wyniku zdarzenia dziecko poniosło śmierć na miejscu.
Przy ulicy Świętego Wojciecha w Jaworznie doszło do tragedii, która powinna być przestrogą dla wszystkich uczestników ruchu drogowego.
Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy wykonywali czynności na miejscu zdarzenia, wynika, iż kierujący trzydziestoczteroletni mężczyzna potrącił dwunastoletnią dziewczynę, która wtargnęła na jezdnię w okolicy przejścia dla pieszych, najprawdopodobniej na czerwonym świetle. Niestety w wyniku doznanych obrażeń dziewczyna poniosła śmierć na miejscu.
Jak podaje policja, kierujący był trzeźwy, a także posiadał uprawnienia do kierowania pojazdem.
Tutaj z racji tego tragicznego zdarzenia apelujemy też do kierowców, zarówno kierowców, do wszystkich uczestników ruchu drogowego, żeby zachowali szczególną ostrożność, do kierowców, żeby przede wszystkim mimo tego, że jadą na zielonym świetle, żeby zachowali czujność, mimo wszystko, żeby zwalniali prędkość przed przejściem dla pieszych. Nie zapominajmy, że każdy element odblaskowy jest dla nas szansą na to, żeby ustrzec się od tragicznego zdarzenia, a czasem też i do zachowania życia, tak?
Obecnie szczegółowe okoliczności zdarzenia wyjaśniają jaworzniccy śledczy pod nadzorem prokuratora.
Około siedemdziesięciu ratowników grupy Beskidzkiej GOPR szukało kobiety, która miała się źle poczuć, idąc czerwonym szlakiem prowadzącym z Rysianki na Halę Miziową. Jak się później okazało, policjanci znaleźli ją w domu.
We wtorek dwudziestego czwartego stycznia dyspozytor Centrum Powiadomienia Ratunkowego otrzymał zgłoszenie od kobiety idącej z Rysianki czerwonym szlakiem w stronę hali miziowej, która skarżyła się na złe samopoczucie. Nagła utrata kontaktu z kobietą zaniepokoiła ratowników.
No zaczęło się jak każda akcja poszukiwawcza lub jakakolwiek właściwie inna nasza interwencja, czyli od zgłoszenia. No i przyszło zgłoszenie z C P R-u. Zaczęliśmy działać zgodnie z tym, co, że tak powiem, usłyszeliśmy. Natomiast no, sprawa się bardzo rozwlekła w czasie.
W poszukiwania kobiety zaangażowało się wiele służb. GOPR opublikował również post na mediach społecznościowych, prosząc o pomoc społeczność w celu odnalezienia zaginionej. Jak się później okazało, policjanci namierzyli kobietę całą i zdrową we własnym domu.
Brało udział około siedemdziesięciu ratowników, w tym wszystkim plus jeszcze Straż Pożarna, plus policja i Chorska, Chorska Służba Słowacka, czyli ratownicy górscy ze Słowacji, którzy nas po, po, że tak powiem, po tej swojej stronie szukali tej osoby. No i tej osoby nie znaleźliśmy. No nie wiedzieliśmy, jak tam, jak do końca do tego podejść. W końcu stwierdziliśmy, że zawieszamy te poszukiwania i właśnie dokładnie wtedy się okazało, że pani, którą, którą szukaliśmy, znalazła się już, yy, znaczy była już w swoim domu z powrotem, cała i zdrowa. No niestety nie raczyła nam powiedzieć, że odwołuje, że tak powiem, to wezwanie.
Zima to piękny, ale i trudny okres na piesze wycieczki w górach, dlatego należy bacznie obserwować wszelkie komunikaty i bezwzględnie przestrzegać zasad bezpieczeństwa. W razie złego samopoczucia oczywiście należy szukać pomocy, ale trzeba też pamiętać, że nieaktualne zgłoszenia powinno się bezwzględnie zgłaszać, by nie angażować służb w czasie, gdy ktoś inny faktycznie potrzebowałby pomocy.
Do niebezpiecznej sytuacji doszło na poczcie w Rybniku Niewiadomiu, gdzie zamaskowany mężczyzna, grożąc nożem czterdziestoletniej kobiecie, żądał wydania gotówki. Na szczęście podczas napadu nikt nie ucierpiał.
Wczoraj w godzinach popołudniowych w placówce pocztowej przy ulicy Ignacego Mościckiego w Rybniku doszło do napadu z użyciem noża. Zamaskowany mężczyzna ukradł około trzystu pięćdziesięciu złotych.
Wczoraj około godziny piętnastej dwadzieścia dyżurny naszej komendy otrzymał zgłoszenie od pracownika monitoringu Poczty Polskiej o włączonym alarmie napadowym w Urzędzie Pocztowym. Na miejsce pod adres przy ulicy Mościckiego natychmiast zostali skierowani policjanci. Jak ustalili kryminalni, do placówki pocztowej wszedł zamaskowany mężczyzna. Zagroził pracownicy tej placówki użyciem przedmiotu przypominającego nóż, a następnie skradł pieniądze i pieszo oddalił się z miejsca tego zdarzenia. Na chwilę obecną trwają czynności zmierzające do ustalenia i zatrzymania sprawcy tego przestępstwa.
Komenda Miejska Policji w Rybniku prosi o kontakt osoby, które były świadkami zdarzenia lub posiadają jakieś informacje na temat wczorajszego napadu na pocztę.
Policjanci z częstochowskiej grupy SPEED zatrzymali do kontroli samochód osobowy, którego kierowca przekroczył znacząco dozwoloną prędkość. Jednak gdy policjanci poznali powód, dla którego rodzina z dzieckiem śpieszyła się, nie wahali się ani chwili, by pomóc dotrzeć im do szpitala.
Policjanci po raz kolejny pokazali, że są po to, by pomagać naszym obywatelom. Częstochowscy mundurowi z grupy SPEED nie wahali się ani sekundy, by pomóc rodzinie, która spieszyła się ze swoją pociechą do szpitala.
Częstochowska grupa SPEED w składzie aspirant Mateusz Kusiak i sierżant sztabowy Marcin Mędrek zatrzymali na terenie gminy Kłomnice pirata drogowego, który przekroczył dozwoloną prędkość. Okazało się, że w środku samochodu marki Kia jechali rodzice z dzieckiem, którego zdrowie było zagrożone. Spieszyli się z nim do szpitala. Policjanci wzięli na siebie ogromną odpowiedzialność i bezpiecznie przeprowadzili samochód z rodziną do szpitala. Dziecko trafiło pod opiekę specjalistów na czas.
Wszystko skończyło się na szczęście dobrze, a policjanci zaangażowani w sprawę otrzymali nawet podziękowania od rodziców.
Chcielibyśmy złożyć serdeczne podziękowania dla funkcjonariuszy grupy SPEED, aspiranta Mateusza Kusiaka oraz sierżanta sztabowego Marcina Mędryka za pilotowanie naszego pojazdu, w którym transportowaliśmy nasze dziecko do szpitala w Częstochowie. Sytuacja miała miejsce czternastego stycznia bieżącego roku w godzinach wieczornych. Wtedy to grupa SPEED zatrzymała nasze auto za przekroczenie prędkości. Kiedy funkcjonariusze dowiedzieli się, jaki był powód przekroczenia prędkości, od razu i bez zastanowienia zaproponowali nam pomoc w jak najszybszym dotarciu do szpitala.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy pomóc. Dziękujemy też wszystkim kierowcom, którzy widząc uprzywilejowany radiowóz umożliwili mu sprawne przemieszczanie się po drogach Częstochowy i powiatu. Jednak chciałabym tutaj przypomnieć i zaznaczyć, że w sytuacji zagrożenia życia i zdrowia w pierwszej kolejności powinniśmy skontaktować się z pogotowiem ratunkowym. Najbezpieczniej zawsze jest poczekać na miejscu na przyjazd karetki, bo czasami transportowanie chorego może pogorszyć jego stan zdrowia, więc zawsze miejmy na uwadze w pierwszej kolejności bezpieczeństwo swoje i innych.
I w tym momencie po raz kolejny apelujemy do kierowców, by podczas korków pamiętali o korytarzu życia. A kiedy tworzymy korytarz życia? Jeśli widzisz, że na autostradzie lub drodze ekspresowej droga zaczyna się blokować, tworzy się zator, nie czekaj, aż usłyszysz syrenę ratunkową. Od razu ustaw odpowiednio pojazd, którym kierujesz przy krawędzi jezdni. Pamiętaj, szybka reakcja i utworzenie wolnej przestrzeni może komuś uratować życie.
Po dwóch pandemicznych latach, które mocno pogrążyły branżę lotniczą w kryzysie, wreszcie przyszedł czas na odbicie. Miniony rok dwa tysiące dwudziesty drugi okazał się być rekordowym dla katowickiego lotniska.
Początek nowego roku to okazja do dalszych podsumowań, a w tym wypadku jest czym się pochwalić, bo dla lotniska w Katowicach-Pyrzowicach miniony rok dwa tysiące dwudziesty drugi okazał się być rekordowym.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok to był pierwszy rok po dwóch latach największego kryzysu w branży lotniczej i to był zdecydowanie rok odbudowy ruchu w Pyrzowicach i to był dobry rok, ponieważ obsłużyliśmy cztery miliony czterysta dwadzieścia tysięcy pasażerów, to jest dziewięćdziesiąt jeden procent Ruchu z rekordowego dwa tysiące dziewiętnastego roku, a wtedy to odnotowaliśmy cztery miliony osiemset czterdzieści tysięcy podróżnych. Bardzo dobry wynik osiągnęliśmy w przewozach czarterowych, bo Pyrzowice to największe lotnisko czarterowe w Polsce i ten wynik z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku potwierdził tą pozycję, ponieważ obsłużyliśmy ponad dwa miliony podróżnych w samym tym ruchu na zlecenie biur podróży.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku najchętniej w ruchu regularnym podróżowaliśmy do Dortmundu, Londynu czy Kolonii. Natomiast w ruchu czarterowym to Antalya, Rodos czy Heraklion cieszyły się największym powodzeniem.
No, jeśli chodzi o kraje, to w ruchu regularnym e, liderem Wielka Brytania, równe pół miliona pasażerów, a jeśli chodzi o ruch czarterowy, no to tutaj Turcja, pięćset sześćdziesiąt cztery tysiące pasażerów podróżowało pomiędzy kierunkami tureckimi a Pyrzowicami.
Katowice Airport ma jeszcze jeden rekordowy powód do dumy.
Katowice Airport od wielu lat jest liderem w gronie polskich lotnisk regionalnych w segmencie przewozów komercyjnego cargo i rok dwa tysiące dwudziesty drugi potwierdził tą naszą dominującą pozycję, ponieważ zanotowaliśmy rekordowy wynik. czterdzieści tysięcy sześćset ton frachtu lotniczego zostało obsłużonych w naszym terminalu cargo. Warto też podkreślić, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Pyrzowice pełniły rolę hubu humanitarnego, to znaczy przylatywał do nas fracht, pomoc dla mieszkańców Ukrainy, która została zbrojnie napadnięta przez Federację Rosyjską. Takich rejsów w minionym roku odbyło się czterdzieści osiem i przylatywało między innymi koce, materace, łóżka polowe. Zdarzył się transport dwudziestu cywilnych ambulansów.
Jeśli chodzi o plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, po raz pierwszy port lotniczy w Katowicach spodziewa się obsłużyć ponad pięć milionów pasażerów, co uczyniłoby rok dwa tysiące dwudziesty trzeci kolejnym rekordowym rokiem dla Katowice Airport.
Walka ze smogiem w województwie śląskim trwa nadal. W Katowicach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dzięki wsparciu magistratu udało się wymienić tysiąc osiemset czterdzieści osiem źródeł ciepła na bardziej ekologiczne. Prym w wymianie wiedzie ogrzewanie gazowe, na które zdecydowało się około tysiąca katowiczan.
Bądź ekologiczna, matka natura ci to wynagrodzi. W Katowicach rok dwa tysiące dwudziesty drugi okazał się być rekordowym pod względem wymiany kopciuchów na ekologiczne źródła ciepła. Dzięki miejskiemu programowi w sumie od dwa tysiące jedenastego roku wymienionych zostało ponad dziewięć tysięcy źródeł ciepła. Rekordowy był jednak dwa tysiące dwudziesty drugi rok, kiedy to wymieniono tysiąc osiemset czterdzieści osiem pieców, na co miasto wydało ponad osiemnaście milionów złotych.
Jeśli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to największą popularnością wśród mieszkańców cieszyło się ogrzewanie gazowe. Ponad dziewięćset właśnie pieców zostało wymienione na taki system ogrzewania. Następne w kolejności była sieć z dala czynna. Później to było ogrzewanie elektryczne, pelet i pompa ciepła. Musimy pamiętać o tym, że w Katowicach nie ma możliwości otrzymania już dofinansowania na takie źródło ciepła jak piec węglowy. Pamiętajmy o tym, że obowiązuje uchwała antysmogowa, w związku z czym odchodzimy od tego, aby ogrzewać się Węglem i w myśl tego ta dotacja na właśnie wymianę źródła ciepła na piec węglowy została zniesiona.
Dbanie o ekologię to nasz wspólny cel. Badania pokazują, że nawet sto Polaków rocznie umiera wskutek chorób spowodowanych zanieczyszczeniem powietrza.
Nieciekawie sytuacja wygląda również w Polsce. Dane sprzed kilku lat wskazywały, że nawet czterdzieści pięć tysięcy ludzi w Polsce każdego roku umiera wskutek różnych chorób, których jednym znacznym składnikiem był smog, zanieczyszczenie powietrza, a najnowsze dane wskazują, że ta liczba jest nawet dwa razy większa. Mówi się o dziewięćdziesięciu stu tysiącach zgonów spowodowanych smogiem w Polsce.
W Katowicach z dotacji na wymianę źródeł ciepła mogą skorzystać osoby fizyczne, wspólnoty mieszkaniowe, osoby prawne oraz przedsiębiorcy.
To, co też jest ważne, to w zasadzie to, że nie mamy takiego pojęcia jak limit, że w danym roku wymienimy dwadzieścia pieców, trzydzieści pieców. Staramy się zrealizować wszystkie te wnioski, które w danym roku wpłyną, aby rzeczywiście usprawnić ten proces wymiany tych starych źródeł ciepła na bardziej ekologiczne.
Więcej informacji na temat oszczędzania energii, wymiany systemów ogrzewania oraz formalnościami z tymi związanymi można uzyskać w Miejskim Centrum Energii, które znajduje się przy ulicy Młyńskiej w Katowicach.
Na zakończenie serwisu tradycyjnie już zapraszam Państwa na najnowsze wiadomości z kraju i ze świata. Ministerstwo Edukacji i Nauki informuje, że od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku uczniowie rozpoczynający naukę w czwartej klasie szkoły podstawowej otrzymają nieodpłatnie laptopy, które będą służyły im na kolejnych etapach edukacji. Sprzęt trafi do trzystu siedemdziesięciu tysięcy uczniów. To element wspierania transformacji cyfrowej, tak podkreśla premier rządu. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczyk na Twitterze poinformował, że Niemcy otrzymali już nasz wniosek o wyrażenie zgody na przekazanie czołgów Leopard dwa na Ukrainę. Apeluje także do strony niemieckiej o przyłączenie się do koalicji państw wspierających Ukrainę z czołgami Leopard dwa. Jak informuje, to nasza wspólna sprawa, bo chodzi o bezpieczeństwo całej Europy. W środę dwudziestego piątego stycznia na berlińskim lotnisku odprawionych miało zostać ponad trzydzieści tysięcy pasażerów. Wszystkie loty jednak zostały anulowane po tym, jak Związek Zawodowy Verdi z powodu protestów wezwał pracowników linii lotniczych, kontrolerów i obsługę naziemną do przerwania pracy w ramach właśnie protestów. W raporcie to już wszystkie informacje. Za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym porozmawiam z Bolesławem Piechą, posłem na Sejm z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, o tym, skąd tak duże zachorowanie na grypę oraz dlaczego w dzisiejszych czasach kobietom trudno zajść w ciążę. Już teraz serdecznie zapraszam, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.